W szkole we wrześniu dopiero. <laughs> Poczekaj.
O, dostaję we wrześniu.
Jeszcze nie wysyłaj, bo muszę dodać linka.
A dzisiaj nie mogę, bo nie mam dzisiaj.
Do Tip and Donation. Ale i tak dodaję linka, bo odpaliłem już live, więc się możesz przywitać.
A to... Elo, elo!
Nikt mi jeszcze nie wysłał.
A to... A, to będę miał pierwszy raz.
Bo dopiero od wczoraj mam donaty.
A to takie najgorsze. Myślisz sobie, dobra, tak ktoś tunejca, nie? Nic nie daje. Myślisz sobie, ale ładne pomidory, nie? I ci nagle przychodzi. Masno. No i patrz, zrobiłem shota. Shota zrobiłem.
Wiem, widziałem. A! Jak za głośno.
A ty jaką dałeś muzyczkę? Czy mam poczekać i sam zobaczyć?
Nie dałem na razie.
Ale od razu ci mówię, spadłem z formy, bo dawno nie grałem w Battle Royale.
Dałem.
Do IMAM mam minus...
Ale i tak.
Kurde. Do IMAM mam minus 10%, a do budowania mam minus 30%.
No ale gościu, i tak jak budujesz w ratowaniu, no to w BRC się tak samo buduje. Prawie. Jak edytujesz, no to.
No, powiedzmy.
Dobra, już włączyłem tego. Donaty w opisie mam.
Weź?
Ja już mam donaty w opisie.
A, myślałem.
Można sobie wejść i mnie wesprzeć.
A one się pokazują na tym, na live, czy nie?
Mam. Nie, jeszcze tak nie ustawiłem.
A.
Muszę pokombinować jakby.
Bo na PS-ie nie wiem, jak to zrobić.
No właśnie, ja też nie wiem.
Chyba się nie da.
No. Dlatego będę dostała po prostu wiadomość na telefonie, bo mam cały czas włączone donaty i na telefonie będę dostawał.
Dobra, słuchaj, ja wejdę na stronę. Czy przyszło tam?
Że dostałeś?
Mhm.
A ja nie wiem, jaki dać ten, jak to się nazywa? Tytuł, do czego?
A?
Chcę pieniądze.
No.
I ile?
Nie wiem, powiedz, że zbierasz na życie 10 tysięcy złotych.
Nie, zrobię tak jak Tajowski, zbieram na dom dla widzów.
Aha. Ja tutaj wejdę na stronę.
Tajowski zrobił tak, że zbieram dom dla widzów i dał milion złotych.
Aha. Ile mu się uzbierało?
Chyba ponad 100 złotych już.
<laughs> Do czekaj. Nie, nie rejestracja. Logowanie. Szybko loguj. Dobra, później się zaloguję. Ty czym to wysłałeś w ogóle?
SMS-em.
Ty, to jest ty, to prowizji chyba nie będzie dla nich. <laughs> Haha.
No.
Dobra, gdzie lecimy? Teraz to ty decydujesz, nie? Jak coś mogę, jak coś ja kończę wtedy, kiedy moi rodzice przyjadą do domu.
Dlaczego?
Bo jak nie gram od dosyć długo. Jak przyjadą, muszą widzieć, że nie gram.
A. To jak przyjadą, musisz szybko wyłączyć komputer i położyć się na łóżko. Tak będzie najlepiej.
No.
Dlaczego muszę widzieć, że nie grasz akurat?
Co?
Dlaczego muszę akurat widzieć, że nie grasz?
No bo nie pozwalają mi.
Kiedy?
Co? Znaczy jakby, jak ja gram od dosyć długiego czasu, nie? To oni mówią, że mam kończyć.
Powaliłem typa. Dobiłem.
Szybko. Ale co najgorsze, że mnie rozprasza mnie muzyczka, bo jest w tle.
Cicho bądź. Zabiłem typa kolejnego.
Ej.
Ale jednak ten PM-ik jest...
Idę do...
Już zabiłem dwóch, tylko było dwóch tutaj.
Ale wiesz, że najgorsze, że ja zdobyłem dwa rewolwery tylko.
Z lunetą.
Ej, ale... Ja mam chyba za wysoką tą grafikę. Czuję przycinki. O, to chyba przez nagrywanie.
Ale jednak ten PM jest OP. Nowy.
Jaki nowy PM?
No ten PM, no ten PM taki z seriami co strzela.
A, ten, dobra. W ogóle dodali jakiś nowy rewolwer podobno. A ja nie grałem, więc ja nie wiem. Tego nie miałem.
Nie grasz w berkę?
A czy czasem gram, ale... No rzadko.
Czemu?
Ale dodali pompę zwykłą i chcę zacząć grać.
Już?
No, będę się od nowa uczył grać.
W berkę?
Normalnie, no. <laughs> Możesz mnie uczyć.
No w sumie, bo ja cały czas gram w berkę. Wyrzuciłem ci poteczkę.
Dobra.
Weź se, jak chcesz, to wejdź se na streama i przemiń tak gdzieś pół minuty do tyłu, to zobacz, co się stało.
O, mam. Co mam włączyć?
Mojego streama jak chcesz, to zobacz i przewin sobie tak gdzieś mniej więcej 40 sekund, to zobaczysz, co się stało.
A dobra, to zaraz, bo ja nie mam telefonu pod ręką.
Dobra, to ci powiem po prostu. Chodź tu na chwilę do mnie. Tutaj jestem. Chodź tutaj, ty. Chodź tu.
Najgorsze to, że mi czasem przycisk W nie chodzi. Nie działa.
Patrz. Tutaj jest skrzynka w tym miejscu.
Chodzenia.
Tutaj jest waza.
No.
Niszczę tą wazę, skrzynka znika. Dziękuję.
<laughs> Aha. No wiesz, to jest Fortnite.
To jest wszystko możliwe.
No, nawet nie wiesz jak.
To jest możliwe nawet spotkanie kota w grze.
Ja się zbugowałem. O, widzisz to? Pa, tu jest takie coś.
Poczekaj.
W ratowaniu świata jest takie samo. Ja w to wszedłem i się zbugowałem i nie mogłem się ruszać. Taki krzaczek.
U, fajnie. Krzaczek.
Krzaczek.
<laughs> Te twoje przybliżenie do mikrofonu.
Właśnie, właśnie.
Coś jest na twoim live'ie?
A wiesz co najlepsze? Doso wbił na live'a, nie? I on takie... Grzybek.
A kiedy wbił?
O, tak. Nie wiem, nie pamiętam. Pół godziny temu
I co zrobił niby?
napisał: Grzybek lubi trójkąciki.
Grzybek lubi trójkąciki? Rymuje się nawet.
Właśnie, czekaj. Ktoś wymyślił rymowankę, tylko nie pamiętam. Teraz nie pamiętam, no bo...